A w ogóle ja z panem chciałem zdjęcia, a pan powiedział, nie mam czasu.
Ale teraz...
Hello? Hello?
Ale teraz...
Teraz się będzie prosił.
Ja też chcę mieć z tobą zdjęcie, dobrze?
Teraz to ja bym chciał mieć z tobą zdjęcie.
Tak? A to w tym
Chodź do nas,
Ja bardzo chcę.
momencie?
strzelimy sobie foteczkę, co?
Chodź.
Ale sweet taką?
No, ja...
No a jak?
Jeżeli z tobą da się zrobić sweet...
Jak to? No przecież to jest sweet boy.
Kora, strzelamy.
Chodź.
Dzień dobry.
Możesz tak przy mnie przysiąść?
Może pani mi na kolanka siądzie?
Nie, kochanie, wiesz? Tu sobie tak... O.
Aż tak nie.
Buziaczkiem?
A, jasne. Dasz mi buzi?
Czekaj, jeszcze ja sobie strzelę, dobra? Chodź, z wami w trójkę. Kora, mogę też? O.
Dobra.
I robimy uśmiech.
Super.
Dziękuję bardzo.